Hello, witam serdecznie i mam nadzieję w ostatnim odcinku, bo jak nam pójdzie sprawnie i ładnie, to pójdzie fajnie, nie? Skończymy to dzisiaj wtedy. Okej, chodź już tutaj. No nie, miałeś się złapać. Teraz już za późno. Nie chcę patrzeć, jak on umiera. To jest, szczerze mówiąc, straszne. Cierpliwość, moi drodzy, cierpliwość. Spokój. I teraz przesuwamy sobie to tutaj. U! Idziemy. Tam, gdzie jest bezpiecznie. Czyli na dół. I tyle. W poprzednim odcinku się męczyłam. Teraz poszło super. Te linie wyglądają jak jakiś laser albo nie wiem. Co to, co to jest? To naprawdę jest jakaś masz-, maszyna do zabijania. Skąd oni wzięli tutaj takie rzeczy w tej fabryce? Hmm. Czy to w pewnym momencie znika, czy coś? Aha. W ten sposób. Ja pierdolę, jak ja mam to teraz przejść?
A, chyba już wiem. Musimy po prostu zniszczyć to, bo to ma to zastrzelić. Patrzcie. Wow. To była fajna zagadka. Teraz nic nie będzie mi przeszkadzało, bo mogę sobie na luzie przebiec. Easy. Fajnie. To jest dziwne. Okej. Dobra, patrzcie teraz. Robimy coś takiego. Coś takiego. Skakujemy tu, skakujemy tu. Jedno pudełko przez, naciska nam przycisk, a my pilnujemy, by drugie pudełko nie spadło i pchniemy je do przodu. I to cała filozofia. Ale jak ktoś nie pomyśli o tym, żeby wykorzystać górkę, to tak naprawdę zostają mu tylko dwa pudełka, które latają i myślisz sobie, what the fuck, co ja mam z tym zrobić? Jesteśmy bardzo blisko. Po co? Po co? Po co? Po co? Po co? Po co? No. <laughs> Jak to ma działać?
Hmm. <clears throat> No ale skoro mieliśmy użyć tego, to... No dobra, to to zróbmy, okej. Co to zmienia? Serio? Wow, okej. No to grubo, żeście teraz polecili, bo nie mam pojęcia, <laughs> jak to rozwiązać. Dobra, a gdyby tak to pudełko poleciało tam, gdzie ja go potrzebuję, byłoby cudownie. Tylko czy to pudełko mnie zrozumie? <laughs> O Jezu. Może jeszcze jakiś speedrun zrobimy na innej gierce, żebym ją szybko przeszła, bo ta wymaga tutaj wielkiego skupienia, ale jest równie przyjemna. Chociaż czasami się tutaj bardzo denerwuję, to nie zwracajcie na to uwagi. Mi ta gra i tak się podoba. Przede wszystkim doceniam bardzo jej klimat. A to, że jest krótka, to jest naprawdę duży, duży pozytyw tej gry, bo nie każdy ma tyle czasu, żeby grać w gry, które potrzebują parę godzin do przejścia, prawda? No nie każdy ma na to czas. Dobra, tak to działa. Tylko nie spadnij mi na głowę. Dobra, teraz wszystko ma sens. I teraz dam radę na luziku, jak sobie dobrze ustawię tamto drugie pudełko. O ile to nie zacznie latać tutaj, lewitować, bo tego też nie chcemy. Okej. Sprawdźmy. Jednak nie jest ze mną aż tak źle, skoro udało, udaje mi się takie rzeczy rozwiązać. Jesteśmy już blisko końca. No i właśnie poleciało mi do góry i dupa, bo... Dobra, wiem, co musimy zrobić, bo yy, wiadomo, że chyba nie zdążymy. Dlatego to pudełko musi się <laughs> zatrzymać. No nie? No, chyba tak. Bo co? Dobra, słuchaj, nie śpisz się ze spadaniem. Ja sobie pójdę tutaj. Dobra, teraz na luzie. Wystarczyło dobrze ustawić. Dobra, tu widzę ostatnie jakieś... Czy to nie jest jakoś za proste?
Oj. O, ale przynajmniej zwaliliśmy pudło, widzicie? Dobra. Czekajcie, a dokąd z tym? Zobaczymy najpierw, co jest po prawej stronie, potem zobaczymy, czy da się coś zrobić po lewej. Aha. Jak zwykle kolejne jakieś takie... O. Dobra, zajmijmy się najpierw tą stroną. Wow, to pudełko się nie niszczy, to jest niezniszczalne. Właśnie się o to martwiłam, że to się zniszczy i będzie po sprawie. Musimy się tutaj pobawić tak długo, aż spadnie. To nie takie łatwe. Jezus, dlaczego to podlatuje bardziej w lewą? No serio? Pierdolę. Tak! Nareszcie! Nie, spadnij, spadnij ty. Idź z tym. Jejku, ja się z tym namęczyłam. Hmm. No, no jakby zyskałam to pudełko. Ale co z tego? <laughs> Czekaj, co?
Spróbujmy tutaj. No tak, i w ten sposób yy, to nas nie dosięgnie. Dobra. Aha, i teraz ja mogę sobie tym tutaj ładnie sterować i przesuwać tak jak chcę. Wow. <laughs> That's so nice. I co teraz, jak przesuwam? W sumie w Ori też było coś takiego, wam powiem. Zapraszam was bardzo serdecznie do Ori, jeżeli lubicie takie rzeczy, bo naprawdę to tak podobna gierka. Okej, i to sobie ustawimy tutaj. Dobra, i teraz sobie klikniemy to. I patrzcie teraz. Robimy tak. Czekamy, aż nam... O nie. Dobrze. Teraz lecisz tu, tu i jesteśmy na miejscu. Zajebiście. Idziemy sobie na dół. Przyjemnie. O, jakiś, jesteśmy w ogóle w jakimś lesie, nie? Teraz już widać, że jest zupełnie inna lokacja niż na początku. Okej, co to zmieni? Okej, to sprawia, że nic się nie rusza i stoi w miejscu. Fajnie.
Aha, okej. Dobra. To robimy tak. Siup. I tu wyłączamy, bo jesteśmy po tej stronie, jesteśmy bezpieczni. Nie, czekaj. Musimy oba wyłączyć chyba. A to jest trudne teraz. O! Tak! No. To chyba widzieliście, co zrobiłam, ale wytłumaczę jeszcze raz. To tutaj musi być włączone. Bawimy się tym tak długo, aż tamten przyklei się do góry, a tamten jako magnes przyklei się na dole. I w sumie tyle, to jest cała filozofia, tylko że to tak właśnie jak się patrzy na to wcześniej, to masz kurwa dwa przyciski oddalone od siebie, nie wiesz o co chodzi, to se lata do góry, na dół i takie jak? To naprawdę nie jest łatwe. Okej. Ui, lecimy. Trochę jak na trampolinie, tylko że na odwrót, bo robisz fikoła. <laughs> Dobra. Aha, okej. No nie, nie zdążę. Znowu nie czaję, nie wiem. O co chodzi, kurwa? Uuu, lecimy z odbiorem.
Dobra, mamy to. Nice. Ups. Chyba nie o to chodziło. Ja nie mogę. Tutaj pułapki robią się znacznie, znacznie trudniejsze. Co ja mam teraz zrobić? Uuu, uuu, uu, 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 uu. Tego nikt nie chciał. No dobra. I tak go zabija, bo to jest za duża odległość i on zbyt dużą siłą uderza w tamtą ścianę. Dobra, przeczekajmy tutaj. Udało się. W ogóle chciałabym Was koniecznie zaprosić do y, obserwowania i bycia w mojej grupie. Tam będziecie na bieżąco z tym, co będzie się działo na moim kanale. Y, I będę informować o moim powrocie na YouTube i tak dalej, i tak. Serio, to mnie zabiło. Wstawaj! Niczym rock'n'roll. <laughs> No to, kurwa, rock'n'roll, serio. Ale breakdance był. O, i teraz ładnie trzymasz się opony. Idziesz tutaj. I stoisz na pompie. I dalej w sumie nie wiem co. Już zjechać? O, <laughs> żyjemy, udało się. Cieszę się. No moi kochani, przygotujcie się na finał. O, to jest chyba najlepsze. A, zaraz będzie spadanko.
Lecisz. Ups. Dobra, okej. Ja pierdolę. Jezus, jak to idealnie w niego poleciało. No, lepiej się nie dało, no serio. No. Dobra, mamy to. Teraz będzie dobrze, bo jak to spadnie, to nic nie będzie to trzymać. Skacz! Okej, udało się. Teraz spadniemy na to. Musimy sobie rozplanować teraz co dalej. Cholera. <laughs> I te zwłoki latające, ja pierniczę. Ale dali mi checkpoint aż tutaj, po to, to, ten, to super. Wiem już, co mam zrobić, także dobrze. Dobra, teraz powinno pójść git. Wow. Wow! Zapomniałam o tym, że to dalej trwa. O jest. To trzeba wyczuć dobry moment na skok. Teraz. I teraz w drugą stronę biegnij, bo cię zaraz coś...
Przynajmniej wystarczy znowu zadanie przejść za jednym razem, nie chcę tego powtarzać. Uuu, okej. Okej? Co się stało? O, teraz. Wow, cutscenka. Przebiliśmy się przez szkło? Prawdopodobnie. I tak chyba miało być, nie? O co chodzi? Co się stało? Nie rozumiem. Czemu tak długo pokazujecie mi tą śmierć? Zawsze każda śmierć była długa, ale nie aż tak. Co jest? Wstań! Chłopczyku! Co się dzieje? Oh my god. Okej. Otworzyliśmy oczy. Można powiedzieć, że może straciliśmy przytomność po takim uderzeniu, bo on jest małym chłopcem. Okej. Czyli to jeszcze nie koniec. Chyba że myślę, że bardzo dużymi krokami zbliżamy się do końca. Mam nadzieję, że seria wam się podobało. No i ja jestem zachwycona. Udało się przejść za drugim razem tak naprawdę, bo ja nie miałam więcej podejść. To jest moje drugie podejście. Cześć, siostrzyczko! Teraz chyba już nic nie stanie nam na przeszkodzie, prawda? Chciałabym zobaczyć, jak cała ta nasza podróż pełna faili śmierci się zakończy. Myślę, że wszyscy trzymamy kciuki za naszego małego, czarnego przyjaciela. Okej, i to tyle.
Skromnie, skromnie. Liczyłam na to, że chociaż ją pokażą. Wiemy tylko tyle, że miała długie włosy, też była niska jak on. I tyle. Kurde. No ale przynajmniej udało nam się ją odnaleźć, czyli mamy happy end. Nikt nie umarł. Teraz są razem, mogą stanąć naprzeciwko wszystkim pająkom i złym dzieciakom, które zostaną na ich drodze. Jestem ciekawa, czy ta gra miała jakieś drugie, głębsze dno, o którym nie wiedzieliśmy. W każdym razie zapraszam Was do innych serii, tak jak wiele razy tutaj wspominałam, bardzo podobną serią, tylko mega kolorową, bo tutaj mamy wszystko czarno-biało, za to mega kolorowa jest Ori and the Will of the Wisps oraz Ori and the Blind Forest, więc yy, na luzie możecie obejrzeć sobie tę serię, jeśli lubicie platformówki i tego typu gry. E, no i pod, jeżeli podobały Wam się moje reakcje. <laughs> E, I co? No, będzie jeszcze wiele innych platformówek na moim kanale, tak jak mówiłam. Czy jeszcze może jakaś scenka, albo czy mogę wejść w sterowanko tutaj, skoro... Aha, to tyle. Odblokowano osiągnięcie, zasłużone podziękowania, dokładnie. Także dziękuję Wam za serię, do zobaczenia w innych, następnych. No i cześć!